Siemka, z tej strony Amik. W dzisiejszym odcinku chciałem pokazać wam, jak sobie radzę z zakwitem wody. Jak widać, jest lepiej niż ostatnio. Sorry właśnie za dłuższą przerwę w sumie, bo było to tydzień, ale było właśnie to spowodowane, że walczyłem tutaj z tym zakwitem wody, którym jak widać, no jest woda lepsza, jednak naprawdę było ciężko, żeby sobie z tym poradzić. Ale znalazłem sposób, który wam później pokażę, który, no jak widać, może nawet nie, bo na filmiku widać troszkę gorzej w sumie, jest bardziej taka zielona woda. Ona już prawie nie jest zielona, jest bardziej taka mętna przynajmniej, bo wiecie, normalnie wygląda też to inaczej w sumie, ale no jak zobaczycie sobie wtedy jak było, a teraz to widać różnicę gołym okiem, nawet na filmiku. Jak widać, kupiłem sobie tam dotleniacz, a teraz jest on dość na niskiej mocy, więc w sumie nie widać, ale podkręcę i wam pokażę w sumie jak działa. O, teraz leci mocno. Widać, o, patrzcie jak widać, leci mocno te bąble. Tutaj tafla wody też jak widać cała się rusza, więc wszystko jest no, po dobrej myśli wszystko idzie na razie. Długo to wszystko trwa niestety, bo już się, no dalej widzicie, woda nie jest krystaliczna jeszcze, dalej jest mętna i lekko zielonawa. Już 3 tygodnie, dobra, obniżę to może, bo to tak buczy. O, chyba teraz. O, dalej leci mocno, już tak nie buczy. Albo jeszcze troszkę. W sumie, o, dobra, teraz jest dobrze. No więc co tu chciałem wam powiedzieć? No, teraz możecie zobaczyć w końcu te bardziej anubiasy, jak tam widać. Tutaj jednego mam anubiasa, co kupiłem. No teraz go widać, nie? Może dalej nie jest idealnie, ale już go widać. Tak sobie, znaczy no nie ukorzeniłem, bo nie ukorzenia się właśnie anubiasów, ale tak sobie go dałem. Tam anubiasy po prostu, nie wiem czy będzie widać, tam z tyłu po prostu są korzonki ich i po prostu chciałem zapytać, czy to może, no nie widać zbytnio jeszcze, ale czy to tak po prostu może być, że jak widzicie anubias jest na kamieniu, a po prostu korzonki są z tyłu. Czy po prostu tak może być? Tło usunąłem i jeszcze chciałem was spytać, bo widzicie tutaj mam trochę wolnego miejsca w sumie. Czy mogę robić podmianki? Bo wtedy robiłem podmianki i nic mi to nie pomagało, wręcz nawet było chyba gorzej. Więc w sumie właśnie zastanawiam się, czy mogę dolać wody trochę i na przykład ten, czy to też może wpłynąć na dobrze, czy właśnie na źle. No w akwarium się nie bawiłem, bo jak widzicie to roślinka też jest taka ten, bo była zielona, w akwarium prawie nic nie robiłem, tylko podawałem rybom jedzenie i w ogóle, bo było tak zielono, że nic nie było praktycznie widać, więc dopiero za niedługo będę się właśnie tutaj bawił, bo widzicie tutaj już mi ta roślina aż tak nieładnie, niektóre trzeba pourywać te, tutaj też są takie liście brzydkie, o widzicie takie po prostu ten, no tutaj górami podpłynął.
No więc to ja wam chyba chciałem pokazać właśnie ten sposób, może teraz to zrobię, jak sobie po prostu no radzę z tym zakwitem wody, w jaki sposób właśnie i no zwalczam ten zakwit po prostu. No więc co, na chwilę będzie cięcie i za chwilę wracam. Jak widzicie, wyciągłem filtr i teraz chciałem wam pokazać, w jaki sposób właśnie radzę sobie ja z zakwitem wody, bo po prostu sobie nie dawałem rady, nie umiem wytępić tego zielonego po prostu, tych zielonych glonów nie umiałem po prostu wytępić z tej wody. Robiłem właśnie wszystko, jak wam mówiłem. UV, bakterie, węgiel aktywny takich po prostu wkładką do filtra, wszystko praktycznie, nic mi nie pomagało. I taki prosty, może nawet wam się wydawać, że dziwny sposób, ale zobaczcie, jak ja to po prostu zrobiłem. Takie coś. Zwykła taka po prostu wkładka, choćby, nie wiem, jak to dokładnie się nazywa w sumie, ale wiecie, sami widzicie i możecie, wiecie, o co mi chodzi. Patrzcie, ile wyłapało to glonów, patrzcie, jakie to jest zielone i to nie jest cały dzień roboty, czy całą noc, tylko to jest godzina. Godzina roboty i patrzcie, ile to wyłapało glonów z tej wody. No naprawdę dużo, jest to całe zielone, brudne i na pewno już nie będę ten, tylko za chwilę będę znowu zakładał nowe, a to idzie do wyrzucenia. Bo jak widzicie, no łapie tego dość dużo. Dlaczego akurat to mi pomogło w sumie? Podejrzewam, że w ten filtr po prostu, jak widzicie, jak mam po prostu takie coś, że to po prostu wlatywało tam do środka i wylatywało. Czyli po prostu nie było żadnego, nie zatrzymywały się te glony po prostu w środku tego filtra, w tych gąbkach czy coś. Tylko właśnie wleciało i wyleciało w sumie. A to właśnie blokuje i po prostu oczyszcza, gdy po prostu nałożyłem takie coś, to właśnie to zatrzymuje glony, a wszystko inne leci dalej. Czyli po prostu czystą wodę i dlatego, jak widać, akwarium jest no troszkę czyściejsze, przepraszam, tak mi się przynajmniej wydaje. No. No więc tu właśnie chciałem wam pokazać takie coś, jak ja sobie radzę z tym. Woda dalej jest zielona, ale jest już lepiej. Opanowałem mniej więcej sytuację. Mam nadzieję, że to po prostu nie wróci. Bo teraz sobie z tym radzę, a na przykład za tydzień może znowu być tak jakby więcej. No usuwam to powoli z wody. Widzicie, takie zielone po godzinie, nie po całej ten, więc cały czas muszę tak jakby intensywnie to praktycznie zmieniać. Ale no dajemy radę powoli do celu, nie? Jak to się mówi. Więc mam nadzieję, że uda mi się z tym ten i że mi po prostu to nie powróci już i nie będę miał znowu tego zakwitu, bo już bym naprawdę nie chciał. No jak widzicie, jak już mówiłem, właśnie taki prosty, głupi sposób, można by powiedzieć. Tego nie zmieniam, bo w sumie no to jest też troszkę brudne, ale nie aż tak. A to jak widzicie, no bardzo brudne, co nie? Więc praktycznie tylko z góry właśnie stąd to po prostu wlatuje i się po prostu brudzi.
Nawet ta lampa UV w sumie nie pomagała mi na zakwit, nie zwalczała. No więc co, no ja myślę, że będzie to wszystko praktycznie w tym odcinku. Myślę, że powiedziałem wam właśnie, jak sobie daję radę. Bo tak jak wam mówię, no nie radziłem sobie ani to UV, ani to bakterie, ani to podmianki, ani to wymiana nawet całej wody, filtr tam też nie chciał ten, kupiłem dotleniacz. W sumie on no dotlenia wody, ale jak widzicie, no takie głupie coś za 2 zł pomogło mi, a węgiel aktywny, który kosztował tam 12 zł, no w sumie nie pomógł mi, co nie? Ale próbowałem już większości sposobów, cieszę się naprawdę, że przynajmniej takie coś pomaga mi, bo już naprawdę nie wiedziałem kompletnie, co może mi pomóc. A tu widzicie, no niby taka prosta rzecz, a jednak naprawdę potrafi pomóc. Tutaj jeszcze akwarium, właśnie chciałem wam pokazać, jak wygląda w sumie. No, porównowując poprzedni odcinek, jak było, no to widać po prostu różnicę, co nie? Że woda jest po prostu no lepsza, ale jeszcze nie jest idealna. Więc walczę dalej, zobaczymy, jak to będzie. No więc co? Ja myślę, że to będzie wszystko w tym odcinku. Dziękuję wam za obejrzenie, trzymajcie się, cześć!